Targi, dziewiąta edycja targów ogrodniczo-rolniczych w Sypniewie uważamy za otwarte. Dziękujemy.
My z panem burmistrzem też chcieliśmy bardzo serdecznie Państwa powitać i podziękować za to, że e, jesteście, przyjęliście zaproszenie. E, To dopiero się rozkręca, wszystko przed nami, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Ja chciałbym przede wszystkim podziękować y, tym panom, ale nie tylko tym panom, tym osobom, które, y, czyli panu dyrektorowi gronu pedagogicznemu, panu prezesowi y, i też członkom Stowarzyszenia Inicjatyw Lokalnych za tą wytrwałość, za to, że możemy się co roku z pewnym z dwuletnią przerwą się spotykać. Y, I, i życzę przede wszystkim dużo wytrwałości, a nie wiem, co już będzie się działo, zapowiedź już była, tak, tej dziesiątego jubileuszowego na dziesiątych jubileuszowych targów ogrodniczych. Myślę, że to naprawdę już zapraszamy wszystkich oczywiście, panowie, także mam nadzieję, że będzie dużo, dużo różnych wspaniałych rzeczy dla, dla was, dla mieszkańców naszego powiatu. Powiem w ten sposób, korzystajcie, bawcie się, czujcie się jak u siebie w domu. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Tego typu wydarzenia są bardzo istotne dla promowania polskich narodowych produktów. W tej chwili w całym naszym kraju, między innymi w Kujawsko-Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim, promujemy wszystkie produkty wytworzone rękoma polskiego rolnika w ramach hasła Dobre, bo polskie. Namawiamy wszystkich, aby wybierając, dokonając, dokonując wyboru towarów na półkach, kierowali się również tym aspektem, że są wyprodukowane rękoma polskiego rolnika. To wspiera polskie rolnictwo, jakże dobre, jakże produktywne, jakże wyróżniające się na tle Europy, ale również wspiera polską gospodarkę. O to nam bardzo chodzi. Tego typu targi, tutaj między innymi w Sypniewie, mają również i takie zadania. I chciałbym wszystkim organizatorom, tym, którzy przyczyniają się do kolejnych edycji tego wydarzenia, pogratulować i podziękować za jej kultywowanie.
Panie prezesie, dziewiąte targi ogrodniczo-rolnicze, powiatowe targi ogrodniczo-rolnicze w Sypniewie właśnie przed chwilą zostały oficjalnie, można powiedzieć, otwarte. Czego mogą się spodziewać wszyscy ci, którzy gdzieś tutaj krążą pomiędzy stoiskami?
No przede wszystkim ogrodnictwo i rolnictwo, doradztwo to najważniejsze elementy, które chcemy tutaj przekazać. Chcemy promować lokalnych przedsiębiorców, lokalną żywność, lokalną, lokalne ogrodnictwo, rolnictwo, firmy, które tutaj na naszym terenie funkcjonują.
Dodatkowo są atrakcje w postaci zabawek, ciuchów, biżuterii, wyrobów rękodziełniczych. To takie najważniejsze, które
Panie prezesie, dziewiąta edycja, jak zmieniały, albo czy się zmieniały te targi od pierwszej do teraz?
w porównaniu do pierwszych targów zostały te atrakcje, które są najbardziej rozchwytywane, więc dla tych ludzie, goście nasi przychodzą tutaj i starają się dopomóc naszym przedsiębiorcom, aby no, funkcjonowali na rynku, bo wiadomo, po kowidzie ciężkie czasy nastały.
No właśnie, przepraszam bardzo, czy pandemia popsuła wam nieco organizacyjne szyki?
No, dwa lata musieliśmy odpuścić organizację targów. Wróciliśmy z niepokojem, czy się uda. Udało się i mam nadzieję, że no, będzie to się jednak rozwijać mimo wszystko i tych przedsiębiorców będzie coraz więcej.
No właśnie chciałem o to zapytać, bo dziewiąte, a to oznacza, że za tydzień e, bardzo, za tydzień, za rok, przepraszam, że za rok bardzo poważny jubileusz, czyli dziesiąte e, targi.
Dziesiąty.
E, ja wiem, że trwają jeszcze obecne, ale macie już w głowie to, co się będzie działo za rok?
No przede wszystkim powołujemy swoje prywatne media, które będą promować tą imprezę, a więc chcemy się rozpromować na większą, większy teren, który zgromadzi może tych mm, wystawców przede wszystkim, którzy, których jeszcze u nas nie było, którzy chcieliby do nas przyjechać, wystawić się. Liczyliśmy na początku, że te targi będą tutaj zajmować cały park dookoła. Rozrośnie się to podobnie jak tutaj w naszym sąsiedztwie niedalekim. No niestety,
No to właśnie może za rok.
może za rok się uda.